Neil Gaiman, Mikołaj był. Mikołaj był starszy od grzechu, a jego broda już nie mogła bardziej posiwieć. Chciał umrzeć. Krasnale żyjące w jaskiniach Arktyki nie znały jego języka. Rozmawiały jednak we własnej, szczebiotliwej mowie. I kiedy nie pracowały w fabrykach, odprawiały niezrozumiałe rytuały. Każdego roku zmuszały go, mimo protestów i płaczu, do wyjścia w wieczną noc. Podczas swoich podróży zatrzymywał się obok każdego dziecka na świecie i zostawiał mu przy łóżku niewidzialny, krasnoludzki prezent. Dzieci spały, uwięzione w czasie. Zazdrościł Prometeuszowi i Lokiemu, Syzyfowi i Judaszowi. Jego kara była cięższa. Ho, ho, ho.